Siema wszystkim, z tej strony meVes. W dzisiejszym materiale jest ze mną gość specjalny, jest to SKYDOOM.
Siemano, z tej strony SKYDOOM i wybieramy dzisiaj drafcika.
Dokładnie, dzisiaj draft według SKYDOOM'a i na szali dzisiaj stawiam dwie karty, jedną z nich będzie mi quicksellować SKYDOOM, także będzie co oglądać. Te karty to są VIDIĆ, zrobiony z S B C, którym naprawdę spoko mi się gra i rotują się w składzie razem z Kompanem, więc jednego z tych dwóch zawodników będę musiał pożegnać. No i zrobimy tak, że jeśli odpadnę w drugiej rundzie, to niestety jedną z tych dwóch kart przepalamy w złotej wymianie. Dobra, SKYDOOM, czy jesteś gotowy do wybrania draftu?
Mm, Jestem gotowy, więc możemy lecieć.
Dobra, to, to piętnaście ka zaoszczędzone, bo mam żeton. Szczerze ci powiem, formacje nie za fajne, nie za fajne. Jedna tylko. Jedna oddaję.
Okej, jak jedna, to myślę, że będzie pod numerem cztery.
Cztery. I czy jesteś pewien tej decyzji?
Na razie tak, na razie tak.
Na razie tak. Dobra, no. Kiedyś szło tym grać, ale nie wiem jak to. O, tutaj jedna karta taka ok, ale reszta to złote.
Ja myślę, że taką szybką reakcję miałem, więc pewnie na jedynce jest coś tego, coś dobrego, więc powiem jedynka.
Jedynka. Dobra, jest to Sadio Mane. Zwykły niestety.
O nie, no dobra, to, to nie jest to.
No nie, nie. Kiedy, jeszcze parę F I F temu to, to spoko, nie?
No tak, no ale nie ten etap.
To ja przejdę do kolejnego wyboru. Mamy tutaj napastnika i czy jest coś ciekawego? No powiem ci, że, że skip, że skip.
Okej, czyli paździerz. No to dawaj, możemy tak się pobawić i powiem ci, wybierz najszybszego napastnika może. Tak, żeby urozmaicić. Tak.
Najszybszy napastnik, czyli na tempo patrzymy. Dobra, jest to zwykły Lookman.
Okej, no.
<laughs> Jest to zwykły Lookman. Myślę, że będzie szybko biegać na tym napadzie.
<laughs> Myślę, że na ławce będzie pewnie.
Na ławce może szybko podawać wody na przykład z tym tempem.
O, właśnie.
<laughs> Dobra, to ja przejdę do kolejnej karty. No, jest ikona, jest ikona, ale ikona z takich, co nikt by nie chciał trafić, nie?
Okej. No to może tym razem trójeczka.
Jest to pani z Arsenalu. Niestety, na razie nic grywalnego nie mamy, może być dosyć ciężko.
No, póki co nie brzmi to za dobrze, ale mam nadzieję, że się odkujemy zaraz.
No, chciałbym, chciałbym, bo chcę, żeby albo VIDIĆ, albo KOMPANY został w moim klubie. No to naprawdę spoko karty.
<laughs> Się nie dziwię.
No jest kolejna ikona z playstylem do finezek, także będziemy strzelać fineski, jeśli trafisz.
Uuu.
Jest najbardziej znienawidzona karta w tej grze, nie możesz jej trafić.
A.
Najbardziej znienawidzona.
Czyli to ta kobieta, tak, tak, tak.
Rapinoe.
No dobra, no to dam sobie...
Dokładnie, dokładnie.
Dwójka.
No i trafiłeś w Piresa, trafiłeś w Piresa, ikonę, także te fineski mogą tam trochę zagrozić bramce przeciwnika.
O, okej.
Dobra, przechodzimy dalej. Są to wszystkie karty specjalne. Jest tutaj Sanek, którego nie widziałem jeszcze w tej grze w jakimś składzie. W wersji yy, Dynastie? Coś takiego chyba to było.
Okej.
Dynastii.
Ja się nie orientuję aż tak w tych eventach, więc nawet nie wiem, co to, jak ono wygląda, serio. Jakbym pierwszy raz to słyszał, ale wybiorę ci numery. No jeszcze piątki nie było, to nie będzie ta piątka.
No jest to Inform z ligi drugiej Bundesligi. Matt Calfe, coś takiego, Metcalfe.
<laughs> O Jezu.
<laughs> Nie wiem kto to, nie wiem, nie wiem.
Masakra.
Masakra, masakra, więc na razie no nie mamy czym postraszyć przeciwnika, ale jedyna opcja jest taka, że przeciwnik zobaczy mój skład i ze śmiechu nie utrzyma pada i wtedy jakoś wygramy.
<laughs> No to jedyna szansa z Lookmanem.
A ja mam propozycję. Jeśli teraz zgadnę, jaki masz kolor koszulki na sobie, to mogę sobie wybrać kartę, którą chcę.
Dobra, dawaj.
Dobra, obstawiam, że jest to niebieska koszulka.
Definitywnie.
No to zmieniamy na czarną.
Dobrze, czarne, no nawet pokażę.
<laughs> No i dobrze.
<laughs>
To S P D K sobie wybierzemy. No ale no zmarnowałem tutaj, bo tu kartą najlepszą to jest siedem dziewięć
Wow.
Tottenhamu. No masakra, masakra.
Ja myślałem, że coś tam jeszcze takiego zajebistego.
To nie w tym drafcie <laughs> chyba na razie. Dobra, przechodzimy do drugiego S P D K. O, jest już coś lepszego.
Okej. To cię zapytam tylko tak. Czy jest tam zawodnik z klubu City? Manchester City.
E, nie ma takiego zawodnika.
To może z Juventusu.
Też nie ma.
Kurde, a z United.
Z United też nie ma.
Kurde. No to weź...
Jest tu duo El Clasicowe
Okej.
na S P D.
Okay. Dobra, to weź sobie zawodnika Realu Madryt.
Realu Madryt. No to weźmiemy sobie Alabę. Weźmiemy sobie Alabę na S P D w wersji specjalnej, bo on rzeczywiście tam nie gra, ale, ale w tym drafcie sobie na tym S P D-ku pogra.
Okej. A kto tam jeszcze był?
E, Kunde. Był tam jeszcze Kunde.
Okej, dobra, dobra, dobra.
Dobra, przechodzimy dalej. S O.
Mm, Esia. No dobra, to zapytam, a jest zawodnik Juventusu?
Jest zawodnik Juventusu, trafiłeś.
To go weź, to go weź.
Danilo. Rule Breaker chyba to jest.
<laughs> Kurde. No dobra, to akurat jakoś nie myślałem, że może jakiś Bremer. Ale no.
No Bremer byłby lepszy. No narodowość się wszystko zgadza, tylko nie nazwisko, nie?
No, to prawda.
Dobra, mamy następnego S O.
No to teraz no standardowo numerkiem polecimy i niech to będzie numer cztery.
cztery, tak?
cztery, tak.
Dobra. No ta pani nie chce, żeby sobie tutaj grała, ponieważ kobiety na środku obrony to ciężko z nimi się gra. Więc przejdziemy do następnego S O. Może tutaj zmienimy losy tej obrony. No, <laughs> co to jest za draft? To jest draft chyba ze września mi się przytał.
To widać, że darmowy żeton i... No,
Za darmo to, to wiadomo jak to wtedy jest, nie?
tylko w mordę.
<laughs>
<laughs> No to powiem ci numer. No jak nie jest ciekawie, no to jedynka.
Jedyneczka, no to kolejna pani.
<laughs> Okej.
Dobra, ominiemy sobie bramkarza i przejdziemy na ławkę. Ja mam nadzieję, że jak w pierwszej jedenastce nic nie oddał, to może na ławce coś odda i pozmieniamy sobie zawodników.
Też tak liczę.
Dobra.
Bo ta obrona to się chyba bardzo słabo prezentuje. Sami niscy obrońcy.
Są tutaj już takie dwie karty, które można spoko nawet pograć. Jedna taka ma dosyć spory hype w FIFA, jest to Renato Sanches, jest Anderson Talisca w informie. No co byś tu nie, wygra- nie wybrał, to i tak jest lepsze niż to, co mam w pierwszym składzie.
No dobra, to jak bez presji, no to wybiorę tą dwójkę.
No jest to Renato Sanches, elegancko. W wersji specjalnej Winter White Card.
O, ładnie.
Już mamy środek pola przynajmniej, nie?
No to on się przyda na pewno.
Dobra. Przejdziemy dalej na ławkę. No, jest tu inform, co ma sporo tempa. Dani Rodriguez, dziewięćdziesiąt tempa. A reszta to jedynie Gravenberch. A jest Polak Rodak, Frankowski. O kurde.
O!
Bym ominął.
No, był zawodnik Jagiellonii Białystok, więc wypada z mojej strony wybrać go.
A?
No to, to ja wy, to ja wybiorę...
Może być.
No może on będzie na piątce.
Ostatecznie, definitywnie.
Mm, to czwórkę.
Ostatecznie, <laughs> definitywnie.
To trójkę.
Ostatecznie, definitywnie.
<laughs> No to dwójkę, no musi być.
No, ostatecznie, definitywnie.
Jedy, jedynkę, jedynkę.
<laughs> O, i, i czy na pewno?
Na pewno.
No, no to trafiłem. Wcale to nie było za piątym razem, ale... <laughs>
<laughs> No jakby nie, to bym był w szoku.
No ale Frankowski, czy ma P P? Czy ma P P? Nie ma P P, ale na bez grania może nim pogramy. Jest to kolejna karta na ławce i uuu, jest tutaj najlepszy pomocnik z numerem pięć, który gra w Realu Madryt, Bellingham oraz ikona Hadji.
Uuu, to dwie fajne karty, no.
No, przydałyby się, przydałyby się.
Kurczę, no to ci powiem, że wybiorę trójkę może?
Trójkę, tak?
Tak, tak, trzy.
Dobra, jest to Milenkowicz, ale też się przyda na środek obrony w wersji radioaktywnej.
A Mil- Milinković Savić, tak?
E, nie, Miel, Mielenkowicz. Mielenkowicz. Z Fiorentiny. Kojarzysz?
A, okej, dobra. No coś mi świta tam.
No, ale spoko, spoko staty są. To już mamy w miarę obsadzony środek obrony. Tylko jeszcze jedną tą panią trzeba wymienić i myślę, że w tym wyborze są tu karty. Jest karta, która była zbagowana przez swój playstyle, Di Maria. Słyszałeś o tym wtedy?
Coś, coś mi świta, no.
No, używając tego trickstera można było sobie całe boisko przejść. Piłka się przyklejała do nogi.
To wybierzmy teraz dwójkę, bo chyba najmniej wybieram.
Nie pytam, czy definitywnie, bo jest tutaj Di Maria, a jest bardzo potrzebny w tym składzie.
A, <laughs> okej.
No. Ale traf dobry. Traf z tych lepszy, ale miejmy nadzieję, że będzie tu jakaś bomba! Jest tu karta mega mocna. Vinicius Junior w wersji dziewięćdziesiąt dwa. Jest tutaj jeszcze Lewandowski dziewięćdziesiąt cztery, więc te dwie karty to z miłą chęcią. Fajnie by było, jeśli trafiłyby tutaj do draftu
No, no to pomyślmy i wybierz może... Hmm. Jak to zrobić? Dobra, zróbmy tak. Wybierz najwyższego zawodnika.
najwyższego.
Tak.
Dobra. Metr dziewięćdziesiąt dwa Anderson tutaj jest na razie.
O kurde, to chyba...
Patrzymy dalej. No Vinicius metr siedemdziesiąt sześć, Lewandowski metr osiemdziesiąt pięć i Francescoli? Chyba tak się czyta, metr osiemdziesiąt jeden. No i niestety muszę wziąć środkowego obrońcę Crystal Palace. Niestety.
Myślałem, że no wiedziałem, że Lewandowski no jest dosyć wysoki, myślałem, że to będzie on, ale no się przeliczyłem, że tutaj...
No niestety.
Jak on się nazywa? Ederson? Nie.
E, Anderson. Anderson.
Anderson. Okej, no.
No, ale przynajmniej mamy środek obrony w miarę grywalny.
<laughs> Chociaż tyle.
Patrzmy na pozytywy.
Dobra. Przejdziemy do następnej karty. Uuu, jest tutaj bohater w wersji Champions League, ale tak średni, Riise. Jest tutaj Eder Militao osiemdziesiąt osiem. Jest tutaj Balde z Barcelony osiemdziesiąt sześć, także trzy takie karty w miarę ok. Znaczy, co byś tu nie wziął, to jest tu ok, tylko że ten Militao się wyróżnia pośród tłumu.
Okej. Eee, no to może... Czwórka.
Czwóreczka, tak?
Tak.
Dobrze, jest to Eder Militao, który wlatuje tutaj już do składu.
Kurde.
<laughs>
Widzowie, ja nie widzę ekranu jak coś, więc nie ma tu oszustw.
No.
Po prostu trafię.
Nie ma oszustw. Wszystko legit. Zostało nam dwa, cztery, sześć kart i menadżer. siedem, bo jeszcze bramkarza nie wybraliśmy. No i jest tutaj... Kogo tutaj mamy? No same złote. Powiem, same złote.
No to jak same złote, no to wybierzmy kogoś, kto ma najwyższą obronę.
Najwyższą obronę, tak? No to jest tutaj, żeby jakiegoś faila nie było. Ocampos. Campos sześćdziesiąt dwa.
O, okej.
Dobra, przechodzimy dalej. Uuu, jest tutaj Ton w wersji Ice i Marta w wersji Ice.
Okej, czyli to dwie te najlepsze karty stąd.
Tak, reszta to takie, takie se.
Pewnie. Dobra. No to postarajmy się, żeby tutaj wybierzmy może trójkę.
Trójeczka, tak?
Tak.
No i to jest piękny strzał, bo jest to Sonaldo, który wlatuje,
Kurde.
który wlatuje na S P O. No i taki na...
Przemka Frankowskiego szybko nie trafiłem, ale teraz to strzelam jak... Nie wiem nawet kto. <laughs>
Bardzo dobrze, ale Frankowski to też dobry strzał. Bo to Polak, nie?
No tak, ale za piątym razem go trafiłem.
A, szczegół. Dobra. cztery, pięć kart zostało. Jesteś gotowy na kolejny wybór?
<laughs> Jestem.
Dobra, jest tutaj Tonali, który został zawieszony tym wszystkim. A w ogóle Oxlade-Chamberlain, wiedziałeś o tym, że jest w Besiktasie?
No nie, jakoś mi to wyleciało <laughs> szczerze z głowy.
Właśnie. To jest dosyć znana postać Liverpoolu. No. Też się tutaj pojawił też w tej wersji oraz McGinn w wersji Infor. To jaki jest twój wybór?
No to trafmy sobie w jedynkę.
Jedyneczka, tak?
Tak.
No i dobry strzał. Jest to Tonali, który wlatuje już do naszego składu.
No no to ten skład się wzmocni, tylko ten początek był słaby.
No początek słaby, a potem właśnie wszystko o wiele lepiej wygląda.
Dobra, tutaj już będą raczej boczni obrońcy, środkowi obrońcy i bramkarz. Także myślę, że jeszcze możemy coś wzmocnić tutaj. No ale w tym wyborze będzie ciężko. Jest Weah z y, Juventusu, ten Amerykanin.
O. No ja wiem, wiem. Hmm, no to wypadałoby w niego trafić jako kibic Juventusu. No to trafmy sobie w trójkę.
I czy jesteś pewien?
A teraz powiem, że jestem.
Jest to Klaus, osiemdziesiąt jeden.
Okej.
Na czwórce był.
Okay. Ach, ale bym strzelał za drugim razem w dwójkę, więc i tak bym nie trafił. A on ma złotą kartę, U E?
E, on tam miał wersję specjalną.
A, okej, okej, okej.
Radioaktywną. Chyba tak, ale w tej wersji to tam dużo tempa miał dosyć i taki w miarę grywalny jest.
Okej, bo on normalnie chyba ma Silvera. Tak mi się kojarzy.
Dobra, y, mamy tutaj bocznych obrońców. Jedynie co to Lamptey, chociaż w tej formacji to boczni mi się zbytnio nie przydadzą, chyba że bez grania. Lamptey wersji Inform. Inform.
No to tutaj jedynka.
Jedynka, tak?
Tak.
Jest to Huerta. Nie wiem, czy znasz taką panią.
Huerta? Nie kojarzy mi się.
Ale myślę, że tutaj single powinni się nią zainteresować, bo dosyć ładna ta pani.
<laughs> A ciekawe, czy ona jest wolna?
<laughs> A nie wiem, w FIFA jest w miarę szybka.
<laughs> Okej.
<laughs> A czy jest wolna, to już nie wiem.
<laughs>
No. No i teraz przechodzimy do ostatnich wyborów, czyli bramkarze. Tutaj istotny jest dosyć wzrost, żeby tutaj bramkarz był wysoki. No i są tutaj panowie w większości, także ten wzrost już będzie. Teraz pytanie, czy wybierzesz jednego z panów? Tak.
No to wybierzmy tym razem. No jak bramkarz to oczywiście musi być jedynka, no bo najczęściej grają z tym numerem.
Jest to Loris.
Okej, dobra.
Loris, nie wiem czy on... Nie, nie jest. Metr osiemdziesiąt osiem, ale jest spoko, jest spoko.
Dobra, nie ma tragedii.
Powinien sobie dać radę. Ale możesz jeszcze poprawić swój wybór, ponieważ wybieramy drugiego bramkarza, chociaż z tych kart to szczerze nie wiem, czy ktoś go zastąpi.
Okej, no to wybierzmy bramkarza z tej piątki, którego lubisz najbardziej. <laughs>
Którego lubię najbardziej. Ciężko będzie. Może wezmę Schmeichela, ponieważ mam jego ojca w składzie. Może, może syn nam tutaj pomoże w tym składzie. No i taki najmniej teraz, teraz istotny wybór, ponieważ mamy menadżera. Jedynie co to może poprawić nam zgranie.
No to jak menadżer, no to będzie na miejscu cztery.
cztery. To mamy tutaj zawodnika z Argentyny.
No i draft prezentuje się następująco. Najlepsze karty to Di Maria, Son i Eder Militao. Później postaram się to poukładać i oczywiście tymi kartami powalczyć. Także zobaczymy, jak mi pójdzie. Dobra, więc nasz skład prezentuje się następująco. Ułożyłem go w taki sposób. Alaba będzie sobie grać z Tonalim w środku pola. Tutaj obrona, karty specjalne, Son na S P O, nie ma niestety alternatywnej pozycji na N K. No i myślę, że te karty pomogą mi przejść właśnie tą drugą rundę, także zaczynamy challenge. O, jeszcze tutaj Lorisa dajemy na bramkę. Zobaczymy, co tutaj przeciwnik ma za skład. Alisson, Maldini, Van Dijk, o kurczę, Ramos, Vinicius, tam Cafu. No, będzie wyzwanie. Może Alaba z dystansu zablokowany, jeszcze Tonali przejmuje piłkę. Heung-min Son, nie wiem, czy tutaj ma fineski na tej karcie. Heung-min Son zablokowany, jeszcze Di Maria. Di Maria na zielonym. I Sadio Mane jeden do zera, ale tutaj było zamieszanie w tym polu karnym. I Sadio Mane odnalazł się rewelacyjnie w tej sytuacji, zdobywa bramkę na jeden do zera. Mane, Mane. Na przedpole jeszcze raz. Pires dwa do zera. Mamy to na razie. I próbuje Mbappé yy, wyprzedzić Van Dijk'a. To jest to naprawdę ciężko. I teraz Carlos Vela. Podcinka. Zdążymy, zdążyliśmy, ale zamieszanie Loris. Tam Mane ucieka. Spróbujemy prostopadłą górą. Sadio Mane, Sadio Mane. I pewnie na zielonym, no. Di Maria, Di Maria, Di Maria, Jezus. Heung-min Son. trzy do zera. Pires, musisz bronić, musisz wracać. Pires. Alvarez trzy do jednego. Niestety Pires nie upilnował skrzydłowego przeciwnika i tracimy bramkę. To Edera Militao. Eder Militao, jaki błąd. Źle przyjął piłkę. Czy przeciwnik to wykorzysta? Przesuwamy się. trzy do dwóch. Kłopoty, kłopoty, widzowie. Kłopoty. Vinicius, upilnować go trzeba. Danilo się źle zachował. Alvarez, Alvarez. Loris! Co za błąd, co za błąd. Tą stratę Renato Sanches, Sadio Mane, Sadio Mane jest na świetnej pozycji. Sadio Mane, Sadio Mane! Utrzymał się przy tej piłce jakimś cudem i strzela na cztery do trzech. To Sanchez.
I Heung-min Son wychodzi sam na sam. Heung-min Son. Heung-min Son! Pięknie. pięć do trzech. Wprowadza kontratak. I Robert Pires, jeśli tak ma na imię, chyba tak. Pires, Pires, ball roll. Czy tu zamieszanie? Oj, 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 pięknie. sześć do trzech. No tu jeszcze przeciwnik, ostatnie próby, ale kończymy ten mecz. Wygrywamy sześć do trzech. Nie to jak się zaprezentuje w tym meczu. Jaki poziom przedstawi. Jest Mendy, jest Pele, jest Cruyff. Ja już widzę, jak moja obrona sobie z nimi poradzi. Już to widzę. Ale może przeciwnik nie będzie za dobry. Liczymy, liczymy na nasze umiejętności i na to, że przeciwnik nie będzie miał zbyt dużych umiejętności. Ponownie Davis. Przeciwnik obraca się. Davis. No i przeciwnik się tak nim pokręcił, że nie wiedziałem kompletnie, co zrobi. Przegrywamy jeden do zera. Przeciwnik przejmuje. Cruyff. Ale tutaj luka się zrobiła. Nie chciałem się na tego przełączyć. I Pele wychodzi sam na sam. No i jest dwa do zera. Są kłopoty, są kłopoty, widzowie. Jeszcze może w tej połowie będziemy mieli okazję do strzelenia bramki. Heung-min Son, Heung-min Son, Heung-min Son. Heung-min Son! dwa do jednego. Walczymy, widzowie. Let's go. A i dobre podanie do Pele, Pele. No, Loris, co ty zrobiłeś? To jest kluczowe pytanie. Coś ty narobił. I Pele cztery do jednego. Petit, Cruyff. Cruyff w pole karne. To chyba G G, to chyba G G. Di Maria, Di Maria, Di Maria. I bramka samobójcza. pięć do dwóch. Heung-min Son. Heung-min Son! pięć do trzech. Mane traci piłkę. Jest jeszcze, ale już za późno, już za późno. pięć do czterech przegrywamy. Niestety. Także jednego z zawodników będziemy musieli się pozbyć. Pele został naszym katem w tym meczu i przegrywamy z polskim Rambo dwa trzy siedem trzy.
Dobra, niestety nie udało się, odpadliśmy i nie przechodzimy tego challenge'u. Ym, mamy tutaj na szali oczywiście dwie karty, VIDIĆ i KOMPANY. Jeszcze ich trochę pozamieszam. Także są obydwaj na środku obrony, no i musisz trafić w lewego albo prawego środkowego obrońcę, którego przepalimy.
Lewy albo prawy, tak?
Tak, lewy albo prawy.
No to postawmy na lewego.
Jesteś pewien?
Jestem pewien.
No i niestety żegnamy się z kartą, która zagrała u mnie dwieście dziewięćdziesiąt pięć meczy. Vincent Kompany. Trudno, no niestety. Przegrana to przegrana, musimy się z tym pogodzić.
Za te poświęcenie to chociaż łapki w górę się należą i jakaś subskrypcja, więc możecie zawsze widzowie zostawić.
Dokładnie. Dokładnie. A za to, że SKYDOOM ze mną nagrał, jeśli jeszcze go moi widzowie nie znają, to też oczywiście zapraszam. Są to ciekawe materiały, które sam też oglądam e, z trybu kariery, różne ciekawostki, więc jeśli ktoś chce, to serdecznie zapraszam.
Też zapraszam. <laughs>
Także żegnamy się z Kompanym. Gdy go trafiłem, był warty pół miliona monet, teraz trzysta tysięcy. trzysetnego meczu niestety nie rozegrał, strzelił pięć bramek, jedna asysta, jedna czerwona kartka oraz cztery żółte. No i słowo się rzekło, tak, przepalamy. Także dzięki za oglądanie, jeśli jesteś nowy, możesz zostawić subskrypcję, pozostać ze mną na dłużej oraz zobaczyć mój kanał na Twitchu, gdzie odbywają się live'y i gramy sobie w tryb Ultimate Team, który nawet nieźle mi idzie. Także dzięki SKYDOOM za odcinek i co, żegnamy się.
Dzięki wielkie, że mogłem wziąć udział i no pamiętajcie o tej subskrypcji i elo!
Dokładnie. Ja też bardzo Ci dziękuję, na razie.